Cześć, zapraszam dzisiaj na szybki filmik z szybkimi dekoracjami z patyczków. Na początek zrobimy świecznik. W tym celu użyjemy szkła, szklanki po świeczce. Moja akurat jest z Ikei i cały myk polega na tym, by szklanka ku dołowi się zwężała. To dzięki temu patyczki zaczną się same pokładać i to będzie fajnie, dość ciekawie wyglądało. Po włożeniu wszystkich patyczków za gumkę, ja je posklejam gorącym klejem, a następnie pomaluję na biało i tą dużą szklankę usunę, a będę wkładać mniejsze szkło po świeczce. Też można tutaj wykorzystać patyczki cynamonu, także dowolność materiałów zależna od Was. Ok, teraz już tak sklejony świecznik maluję na biało. Możemy też na tą farbę posypać brokat, wtedy będzie może to bardziej świąteczne. Ogólnie praca jest bardzo szybka, jedyne co nam zajmuje czas to schnięcie farby. Ja nie wiem jak w Polsce, ale tu w Irlandii spotkałam się z takimi <laughs> ozdobami dość często i wiecie co, one są naprawdę dość drogie. No bo 15 euro za taki świecznik z patyków, który możemy sami zrobić bez większego problemu, to wydaje mi się, że to jest trochę za dużo. A kolejna moja propozycja to będzie ramka, też z patyczków oczywiście, którą powiesimy na drzwi pokoju i w środek tej ramki z patyków będziemy zawieszać bombkę. I w tym momencie na bombce można jakimś markerem napisać imię osoby, która zamieszkuje ten pokój. Nim zwiążę, ja będę związywać oczywiście te rogi tej ramki, ale możemy też użyć gorącego kleju. Nim to zrobię, pomaluję na biało te patyczki. <clears throat> Lubicie chodzić po sklepach i przyglądać się rzeczom i, tak że tak powiem, być takimi hakierami, przyjść do domu i samemu spróbować to zrobić, bo ja to bardzo lubię. A teraz już ramka jest pomalowana, ostatni róg związuję i zawieszę w środku bombkę. Może być to bombka szmaciana, bądź jakakolwiek. Ja dam taką z Ikei, serduszko z Ikei. Także dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to zapraszam do subskrypcji, do kciukowania w górę i do następnego. Pa!